Hej ekipa, witam was w staniu, witam was serdecznie ponownie w Mini Motorways. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, kontynuujemy nasze sprawdzenie swoich umiejętności w logistycznym podejściu, w budowaniu autostrad. Ostatnio, jak pamiętacie, zrobiliśmy Los Angeles. Przyznaję, nie miałem jeszcze siły i okazji pobicia rekordu, jaki tutaj nam Staszek zarzucił, bo pamiętamy Staszek i inni, ale przede wszystkim ja tutaj mam głównego rywala dla siebie, która, osoba, która ograła, czyli Staszek Igraszkowski. Serdecznie was zapraszam na jego kanał, możecie zobaczyć, jak jemu to wszystko poszło. Jeszcze wiem, że tutaj wrócę do Los Angeles i jeszcze będę tutaj walczył. Natomiast w tym momencie interesuje nas Beijing, czyli zupełnie inna lokalizacja, inne miejsce. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że będzie jakiś poziom. Zobaczmy, jak inni gracze sobie radzili. sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Aha, spoko, spoko, można i tak. Staszek wbił dwa tysiące. Dobra, spróbujemy się w takim razie z tym wyzwaniem. Zobaczmy, jak nam to pójdzie. I jak widzicie, mamy czerwony na początku Beijing. Tutaj mapka będzie tak zaprezentowana. Tutaj mamy na początku jeszcze parę dróg. Poniedziałek. Beijing to chyba są jakieś y, japońskie czy chińskie, możliwe, nie wiem do końca Beijing gdzie jest. Y, za tematy geograficzne to przepraszam, nie orientuję się w stu procentach w geograficznym rozłożeniu różnych miast, nawet tych większych. Mimo wszystko widzę, że to bardziej właśnie te bliskie Dalekiego Wschodu są te wyspy, są miasta Dalekiego Wschodu, a póki co czekamy, czekamy, rozwijamy, oczywiście możemy sobie przyspieszyć, żeby na razie tutaj dowiedzieć się, co tu się będzie kryło. Mam nadzieję, że przyznaję, ta mapa w Los Angeles była bardzo łatwa i tak potrafimy ją popsuć. No niestety Staniu jest zdolny. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się wbić te dwa tysiące. Te dwa tysiące, jakbym to pozyskał, to by, byłoby naprawdę, naprawdę fa- fajnie. Póki co na razie mamy cały czas czerwony, cały czas czerwony, który jeździ sobie. I tutaj na razie, o, i drugi czerwony. A to tego to się nie spodziewałem, szczerze powiem. Zróbmy w takim razie połączenie w taki sposób i zróbmy drogę w tak może. O, i drugi czerwony. Dzień dobry, witam. No to powiem wam szczerze, to takiego rozgrywki na początku się nie, nie spodziewałem. Niebieskiego się spodziewałem, albo różowego, albo żółtego. Czerwone dwa, okej. W to mi graj póki co. Budujemy, czekamy, niech to, mamy siedem dróg jeszcze i mamy jeden most do dyspozycji, przyspieszamy w takim razie i czekamy. Poniedziałek zaraz dołączy, więc będziemy mieć nowe struktury i zobaczymy. Zobaczymy, co tu się... Yy, rondo albo most. Yy, wiecie co, wezmę sobie chyba rondo, wezmę sobie rondo i mamy niebieski. Niebieski, a niebieski pójdziemy, słuchajcie, tędy. Dosyć szybkie łączenie i tu niebieski drugi, to zrobimy takie coś. Może tu jakiś inny niebieski jeszcze się dołączy, trzeci. Więc całkiem spoko. Zauważyłem, że takie centra, takie budynki te duże, które generują te nasze punkciki. Dwa domki spokojnie go obsłużą, oczywiście względnie blisko, które by były ustawione, więc można to tak w tej perspektywie się rozpatr- rozpatrywać to, że mając taki budynek i dwa domki, to jesteśmy w pełni, zaspoko- zaspokajamy jego potrzeby. Natomiast jak są te budynki już okrągłe, no tutaj to już trzeba konkretnie dołączać te drogi. No niestety miejsc parkingowych, jak widzimy, tutaj jest bardzo mało. I właśnie mamy żółty, żółty, słuchajcie, żółty to zrobimy w połączeniu w razie tak zrobimy. Pójdziemy tędy i zrobimy tak, żeby żadna z dróg na razie nie łączyła. To jest chyba najważniejsze z zadań, jakie musimy pilnować, czyli żeby starać się... Nie mam dróg, nie mam dróg, o nie. No to jest problem. A tak, jeden budynek już jest podłączony, więc póki co jest w porządku, ale no musimy mieć Sunday, dobra, zaraz będzie poniedziałek, Monday i czekam na drogi. No na razie jest, powiem szczerze, bezpiecznie, jest yy, ok. No Sunday, Monday, dziękuję. Roundabout Bridge, weźmiemy most, bo most nam się skończył, a sądzę, że może się przydać. I zobaczymy, jak nam to dalej rozwinie. Póki co nawet system ładnie to jest ułożone, proste drogi, nie ma żadnych dziwnych skrzyżowań. O, tutaj ma, ma, możemy tak sobie podpiąć. Tutaj jak widzicie coraz więcej czerwonego, coraz większy ruch się zrobił. Mam nadzieję, że tutaj w przyszłości autostrady, przyznaję, przyspieszają. Autostrady dają spore pole do popisu. I mając autostradę naprawdę możemy przyspieszyć. Jednak zauważyłem, że w Los Angeles za późno tą autostradę podpiąłem. I to było głównym powodem właśnie, że tą grę przegrałem. No i zobaczymy, zobaczymy, póki co przyspieszamy, jest na full prędkości. I znowu żółty, proszę, ale dlaczego żółty w tym miejscu? Ej, no wiecie co, <laughs> no wiecie co, no, no i chcąc, nie chcąc, musimy to jakoś połączyć. O i kolejny żółty i zielony tutaj, jeju, jeju, jeju. Słuchajcie, mała przebudowa. Zrobimy to tak, że tu niszczymy tą drogę. I tu spróbuję takie coś zrobić. I tędy puszczę żółtego. A tędy puścimy zielonego. Tu zielony, tak? I tutaj drogę rozepniemy. No i może w taki sposób nie będą się bardzo kumulować. Nie, no co się dzieje? Halo, no zieloni, zieloni szaleją. Zieloni, słuchajcie, szaleją. Nie mam w ogóle pomysłu, jak to teraz ugryźć. Czyli tak, żółty na razie jeździć spokojnie. Tutaj większych problemów nie ma. Zielony, mam nadzieję, że na razie jeden starczy. Fajnie, gdyby tu gdzieś zielony w tym miejscu się pojawił. No brzydko. O, i czerwony, patrzcie. Traffic jest motorway. Całe szczęście mamy motorway. Więc ja już sobie tutaj motorway wykorzystam. Tylko czy wykorzystać go dla żółtego?
Bra- brakuje mi tego, żebym czerwony puścił tędy. Bo wtedy bym żółtych mógł rozpiąć. Chyba że wiecie co, zrobimy inaczej. Mam pomysł inny, inny, zupełnie inny. Robimy tak, a ty żółty pójdziesz tu i tutaj tą drogę proszę zlikwidować. I o, w taki to sposób rozcięliśmy, czyli żółty sobie jedzie tędy, zielony tędy. No ten zielony tu mi psuje zabawę. Zdecydowanie specjalnie ustawiłem, żeby tu niebieski się wygenerował, a tu zielony się wpakował. No kurczę. No ale dobra, na razie nie widzę potrzeby tego powiększenia, ulepszenia. Dobra, już się powiększa mapka, dobra, widzę to. Tylko fajnie byłoby, gdybym wziął, dostał jeszcze zielonego w tym miejscu. Tutaj mogę rozpiąć, tak? Mogę, super. I mamy to ładnie ogarnięte. Zobaczymy, jak to się rozwiąże. Niebieski, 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 niebieski z tej strony, proszę. W takim razie już generujemy. O, kawał drogi ma niebieski, przyznaję. Kawał drogi, ale patrzcie, tutaj drugi niebieski się połączył. No i czekam, żeby droga się wygenerowała. Jak się droga wygeneruje, to wtedy puścimy. Ciekaw jestem, jak to dalej się rozwiąże. Póki co czerwoni nawet się wyrabiają. Jest wszystko płynnie. Nie ma dużych skrzyżowań. Mamy road ties, traffic lights. Światła dwadzieścia, road ties. Wolałbym road ties, bo mam mało. Natomiast tutaj będę chciał puścić drogę tą stroną, żeby podpiąć się z tym niebieskim. I ewentualnie będzie większy ten, wtedy dostarczanie w, to, w ten punkt. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie rozbite, jak to będzie rozgry-, będziemy rozgryzać ten interes. Póki co, ten zielony, kurczę, brakuje mi zielonych domków. Chciałbym gdzieś tutaj, żeby zielone domki się wygenerowały. Ten zielony mo-, no może sobie na razie być i tak nie jest do niczego niepodpięty, więc niech sobie będzie. Szary, szary, proszę bardzo, szary, w takim razie ładna, ładna trasa dla szarego. Tutaj, oj, drugi szary, proszę, w takim razie w tą stronę, proszę, mamy to. No ładnie, na razie spokojnie, tak jak Los Angeles się rozwijało, tak samo tutaj i już widzę, że tutaj się robi, słuchajcie, wyzwanie. Robi się wyzwanie, więc trzeba będzie chyba motorway puścić. Jednak motorway trzeba będzie wpuścić i że aby nie w tym miejscu, przepraszam, tutaj, żeby motorway był wspomagany tymi trasami, bo jak widzicie, motorway nie wyrabia. Motorway tutaj mi robi spore zamieszanie, raczej ten budynek robi mi spore zamieszanie i zielony w tym kierunku, niebieski. Kurczę, a chciałem niebieskiego puścić tędy. Po co ten niebieski tu się wpakował, nie wiem. Zielony w ogóle tu jest mi niepotrzebny. Coś czuję, że zielony zaraz się przebuduje i będzie problem. Motorway pozwala mi tutaj. Benzin Tourist, dziękuję, mamy to. Kolejny motorway, dziękuję. Jestem ogromnie ciekaw, jak to będzie dalej rozkładane. Czerwony coraz bardziej tutaj się więcej woła, coraz więcej potrzebuje. Mam nadzieję, że to może mu... Ewentualnie jakbyśmy tutaj odpięli w taki sposób, to czerwoni będą tylko w ten, do tego zasilani. Może to nam pozwoli mniejsze obciążenie generować na tej trasie. Ale przepraszam, tu miała być droga, tak? Dlaczego tutaj drogę popsuliście? Halko, tak być nie powinno. O, teraz jest dobrze, teraz jest w porządku. Czekamy, czekamy, co tutaj nam przyniosą. Budujemy struktury.
I mamy żółty. Mamy żółtego. I teraz jak tego żółtego mam podpiąć? A wiecie co? Tutaj mamy żółtych. Można by tutaj autostradę pociągnąć, tylko tak, trzeba będzie małe przebudowanie zrobić. Mianowicie białego pociągnąć bardziej w tą stronę. Tutaj całą trasę zlikwidować. I tutaj bezpośrednio autostradę. Nie wiem, czy to będzie dobre takie roz-, rozegranie, ale innego pomysłu nie mam. Żółty się tu wygenerował, więc tutaj możemy śmiało po-, skorzystać z tego, z tego, z tego pomocy, z tego wsparcia. Jak widzicie, nawet jest lepiej. O, kolejny czerwony, słuchajcie, kolejny czerwony, kolejny żółty. Poczekajcie, bo tu się robi niezłe zamieszanie. To wiecie co, zróbmy tak, że żółty pójdzie tu, może tu pojawi się kolejny żółty, to byłoby całkiem spoko. Zielony tu! No nie, no nie, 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 nie. Dlaczego zielony? Żółtego zrozumiem, ale zielony tu się wpakował. No kurczę, wiecie co? To zróbmy inaczej. Żółtego sobie darujemy, bo żółty jedzie tędy, więc można by tu pociągnąć drogę. Kawał drogi żółtego jest, wiem, ale jeszcze więcej ma zielony do przejechania, zwłaszcza że zielony musiałby w tym momencie skrzyżowanie, kurczę, ale się wkopał ten zielony tutaj. Wiecie co, zrobimy inaczej. Zupełnie inaczej zrobimy, mianowicie tak, y, autostradę przepinam jednak tu i tu dla zielonych dam w tym miejscu. Dlaczego ten zielony się tu wpakował? Niech mi ktoś to wytłumaczy, dlaczego ten zielony się tu wpakował, nie wiem, ale to zrobimy takie połączenie, a tu damy rondo w to miejsce, no nie tu bezpośrednie, ale dam tu, to się będzie łączyło z tym, a tu łączymy żółtych w taki to sposób. Ojej, co ja tu buduję, co ja tu tworzę? No coś ma-, coś strasznego wyszło, jakaś trasa straszna wyszła. Tędy ciach tak, tutaj tak i tego żółtego pociągnę, a tylko trzeba mieć drogi, więc jak drogi odzyskamy, to zbudujemy tutaj, jak widzicie, zielony kolejny się połączył. Dobra, zróbmy to w taki sposób. Tu mamy drogę, o ile zielonych się tu wytworzyło, dobra, czyli tutaj musimy inaczej, tego nie idzie ugryźć, musimy sobie tak jakoś radzić. O, mamy roundabout, traffic lights, roundabout, super. I zielonego mogę, mam mosty, mam mosty, słuchajcie, mam mosty idealnie, więc tutaj sobie wspomogę w taki sposób. Tu zielone są spoko, te zielone są bardzo źle, ale nic, jeżeli tu się nam mapka odsunie jeszcze bardziej, to zielonych zrobię z tej strony, całkowicie odetnę ich od czerwonych. Czerwony się wyrabia, niebieski się rozwija. O proszę. Niebieski nam robi zamieszanie. Trzeba tutaj postawić w takim razie rondo i w tym miejscu podepniemy z niebieskimi. Tutaj mam to? Ok, słuchajcie, no to w taki sposób tylko mogę zrobić. Tylko w taki sposób, a i tu nadal tej drogi nie mogę. O, ale mogę tak zrobić. O, jak dobrze. O, jak super, mamy to niebieskie się tu znowu zrobiły, ale ten niebieski nie w ogóle tu nie urządza. W ogóle, ale tu, ale one myślą co innego. Lepiej oni wiedzą, co my chcemy tu zrobić. Kurczę, no to się zaczęło dziwnie robić. Co robiło się zaczęło naprawdę dziwnie.
Niebieski na razie jest obsługiwany, te dwa domki stoją, tutaj widzę autka jeszcze stoją, więc nie ma strachu. Żółty się podpiął w tą stronę, to zrobimy tak. I szary urósł nam w oczach, jak widzicie. No to co, podpinamy szarego w taki sposób, na razie mamy trzy ścieżki. I coraz więcej, coraz więcej, o idealnie, teraz szary pięknie się wygenerował, jeszcze tutaj jednego szarego bym dostał, to by było super. Natomiast no, robi się coraz ciaśniej, zdecydowanie coraz ciaśniej i przepraszam bardzo, już się nie odsłania mapa dalej? Jak to tak? Ja potrzebuję bardziej. No, czerwony tutaj mi nic nie pomaga. Tu czerwoni sobie radzą, bo jak widzicie, samochody stoją, w ogóle nie ma ruchu z tego miejsca, więc niech zostanie tak jak jest. Dobra, traffic light bliżej. Oczywiście, że most. Oczywiście, że mosty i czerwoni, ale o, to akurat się fajnie zrobiło tutaj. Zróbmy to w taki sposób. Już ta droga, można, można byłoby ją tak puścić. O, takie coś. No niebieski, a tra, gdybym miał autostradę, to ten niebieski bym położył w tym miejscu, ale jak widzicie, brak autostrady robi swoje. Dobra, tu mamy czerwonego. Po co mi tu czerwony? I mapa się nie powiększa, czyli no, będą się spamować w tym miejscu, jak widzicie te domki, gdzie musimy sobie tak porobić. O, zrobię sobie wreszcie tutaj wyjazd, gdyby jakiś domek chciał jeszcze tu powstać. I zobaczymy, jak nas to doprowadzić. No tu czerwonych dobrze nas spamowało, a tu się wcisnął szary. Szary się wcisnął. Mamy most, ale nie mamy dróg. No to jest kłopot, bo ja muszę niestety to łączyć chwilowo tak. I tą drogę jeszcze muszę zabrać, czyli tylko mogę chwilowo tak to zrobić, bo nie mamy. Nie mamy możliwości, chciałem to tędy puścić i zwłaszcza, że tu jest coraz więcej, ale dopóki dróg nie mam, to jest pozamiatane. Nie mogę tego ogarnąć inaczej. A szarek jest tutaj całkiem sporo, jak widzicie, więc idealnie tutaj będzie. O, jak się naspamowali. No nie, serio, nawet nie mogę nic z tym zrobić, bo nie mam dróg. Nie mam dróg, a tych szarych to powstaje jak grzyby po deszczu. O, tu szary się pojawił, tu czerwone się pojawiają. Co tu się dzieje? Proszę was. Dróg, potrzebuję dróg. Bez dróg to tutaj będzie... A tylko to jest... Mamy pięćset punktów raptem. Co to jest? To jest nic w tym momencie. A coraz większe potrzeby, jak widzicie. Żółtych coraz więcej. O <laughs> nie! No to dajcie nam autostradę. Motorway. Oj tak. Ja potrzebuję żółtych. Koniecznie potrzebuję żółtych. Yy, to się kończy. Tu się łączy tak. Tu likwidujemy całą tą trasę. Okazuje się, że nie, w żadnym wypadku. Tu żółte sobie podpinamy w taki sposób. Dobra. I tu bezpośrednio leci autostrada. Wybrałem autostradę, prawda? To gdzie mam tą auto, autostradę? Halo? Gdzie jest ta autostrada? Czy ja wybrałem most? Nie. Nie, nie mówcie, że ja wybrałem most. Niemożliwe.
Niemożliwe, przecież była ta autostrada. Gdzie ta moja autostrada? Coś się zbagowało, czy... Roundabout to było? Nie, roundabout się wgnął stąd. No ale to się... Przepraszam, to się nie mieści mi teraz w głowie. Gdzie jest moja autostrada? Dobra, wiecie co? Nie, to się robi naprawdę nie coś dziwnego w tym momencie. Dobra, zróbmy to tak. Nie wiem, dlaczego tak to się zadziało, ale tu się robi korek, tu się już robi korek. I ja nie mam pomysłu w tym momencie, bo nie mam, nie mam yy, możliwości tego inaczej pociągnąć. Tu mogę zrobić tak, a jak widzicie, w ogóle nie mam możliwości wyprowadzenia. Nie mam dróg. Jestem pewny, że wziąłem autostradę. Żółtych fajnie, że się żółty generują, ale no i tu zaraz się zablokuje. A pozostaje mi w takim razie do rozwiązania tylko taka kwestia. No i tu już się świeci. I nie wiem. I tu już jest problem. Już jest ogromny tutaj problem. Zobaczymy. Na razie rondo tam coś pomaga, ale jestem pewny, że wziąłem autostradę. Napiszcie mi w komentarzu, czy wziąłem ja autostradę. I niebieski tu. Okej. I niebieski tu. I teraz powiem szczerze, nie mam na chwilę obecną pomysłu, bo nie mam dróg. Nie mam nic. Jestem pewny, że wziąłem autostradę i patrzcie, nie mogę nic zrobić. Ewidentnie. O, jeszcze żółty tu się wpakował. Ta, i co jeszcze? I co jeszcze nam tutaj wcisną? Jak wcisną, mamy jeszcze jakiś jeden budynek, to jesteśmy gotowi. O, tak, bridge i traffic lights. Widzicie, że most. Tylko most nas ratuje. W tym momencie czerwonego ja tu w ogóle nie chcę. Proszę odpiąć go. Niebieskie muszę podpiąć tak. I się szykują. Słuchajcie, szykujmy się na korki. Na masa, masowe korki się szykujmy, bo w tym momencie nie widzę naszych większych możliwości. Tutaj łączę jak tylko mogę. I już się robią korki. Już się robi masakra. Nawet chyba do tysiąca nie dobije. Oj, to by było z grozą. Gdybym do tysiąca nie dobił. Czerwonych coraz więcej, spoko. Żółtych coraz więcej, jeszcze fajniej. <laughs> No tak. Dajcie nam jeszcze, jeszcze. Autostrady nie dali, ale co tam? Ale dają jak tylko mogą. Wiecie co, ja stwierdzam, że tych czerwonych zamienię z żółtymi. Dawaj tą autostradę. Motorway can place here. Przepraszam, ja mam autostradę. Tutaj ta autostrada się schowała. Dlaczego ja tego nie zauważyłem? Ona była tu cały czas. O ja was. Dobra, odpinamy. Dobra, mamy to. Ja teraz zauważyłem, że ona tutaj była wrzucona. Jak ja to zrobiłem? Jeju, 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 jeju. Nie wiem, dobra, słuchajcie, odpinamy. Żółtych tutaj odpinamy, więc to będzie elegancko z tego miejsca. Tych żółtych w sumie można by zostawić, ale oni tak będą się korkować, więc... O, dobra. Vanish into Thin Air mamy, nie wiem zupełnie o co chodzi, ale mamy.
Yy, tutaj <laughs> kolega się zawiesił, nie wie jak dojechać. Dobra, oddawaj nam drogi, super. Czyli tu się odblokują żółci. Spoko, tu czerwoni nam świecą. Ale dlaczego tu? A bo ja poprzestawiałem. I to był mój błąd. Ja poprzestawiałem, że po prostu... No i zaraz będzie problem. Dawać, dawać samochody, bo zaraz nam czerwoni, patrz jak wskakuje. I przez tą głupotę mogę sobie powali- uwalić grę. W tym momencie, patrzcie. Tutaj świecą, tu świecą, dobra, tu już zdejmują. Tu żółci się ogarniają i teraz trzeba się zastanowić nad resztą. Tu mamy niebieskie, dobra. To niebieskie można by skrócić trasę. I to rondo zrobić tak, tu będzie szare. Tu rondo wciśniemy w to miejsce. Tu zielony się generuje w tym miejscu. Po co? Po co? Dobra, tu się naprawia. Powoli się sytuacja naprawia. Żółty tu. No to żółtym sobie się dogadamy, słuchajcie, w taki sposób. To jest całkiem spoko rozwiązanie. Bardzo się cieszę z takiego obiegu sprawy. Idziemy. Tu czerwony, tak, bo się zaczęło korkować. Będzie Commander, tysiąc punktów. Dobra, mamy to. To jest dla, dla nas na plus. Bardzo się cieszę z tego rozwiązania. Tutaj jak najbardziej szybciej. No oddajcie mi rzecz to rondo, no ile można czekać? Drodzy kochani, ile można czekać? Tu się... <laughs> Nie, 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 nie. Czekajcie. Okej, szary się popsuł. Szary ma problem z egzystencją, bo tu się rozpiął. Teraz mogę, super. A teraz co potrzebuję? Co jest dla mnie priorytetem? Rondo chciałem wcisnąć w to miejsce. Szarych mamy tu na dole, tutaj nie wyrabiamy. W ogóle nie wyrabiamy z szarymi. Mamy dwadzieścia trzy drogi. W tą stronę pójdziemy. Próbujemy się podpiąć pod to i tutaj tak skierować. Ale tu już szary widzę, że powaliliśmy. Uwaliliśmy w tak banalny sposób. Koniec. To już jest koniec. Nie widzę tego. Tu się zakorkowało. Niestety. Za płytko, za smutne. Oj. Jak widzicie, niestety taki głupi błąd. Już nawet nie wiem, jak to na-, nadciągnąć. Chyba że, poczekajcie, poczekajcie. Tu rondo i tutaj połączyć, tak? Miałem w taki sposób to łączyć. Czyli zjeżdża. Chodzi mi o tych niebieskich. I tutaj będziemy rozsyłać w ten sposób. Nie tak. Wróć, jeju, jeju. Ciężko się buduje w stresie. Tak. I tutaj taki sposób. No, no, dawać, dawać, nadrobicie, nadrobicie. Coraz was więcej. Dawać, dawać, zbierać te punkty. Tutaj świeci, tu świeci, tu świeci. Bridge. Zbudujemy, bierzemy, ale tylko dlatego, żeby były drogi niebieskich. Chcemy, chcemy więcej? Niebieskich możemy podpiąć pod trasę. Żółtych odpinamy, wysyłamy ich tędy, bo może być to potrzebne. Tych niebieskich sobie darujemy, tych niebieskich wciśniemy w tą trasę. Tu czerwonych nie chcemy.
No kto by, tutaj można byłoby rondo jakieś pomyśleć, ale niestety tu sprzedałem, gra. Naprawdę jestem zdruzgotany, jak zawaliłem. Zawaliłem po całości, zdarza się. Przyznaję, że nie jestem zachwycony. Wbiłem tysiąc, no to jest to minimum, jakie trzeba było, wbiłem tysiąc, ale nie jestem w ogóle zachwycony. Benzin, jak widzicie, no niestety zabolało. To zabolało, bo no nie, liczyłem coś więcej. I to jest nasz ostateczny wynik, tysiąc dwieście dwadzieścia cztery punkty. Jest to wynik z dala od oczekiwań moich, pewnie waszych też. Liczyłem, że będzie lepiej, ale gdzieś tam naprawdę w chaos się wkradł w którymś momencie, no i niestety porażka, porażka się pojawiła. tysiąc dwieście wbiliśmy, tysiąc punktów wbiliśmy wymagane, ale jednak nie jestem zadowolony. I przyznaję, będę powtarzał, będę powtarzał już nie raczej z wami, chyba żebyście chcieli zobaczyć powtórkę, ewentualnie tych dwóch map Los Angeles i Benjin, to napiszcie mi w komentarzach, a może chcecie już kolejny Tokio, a ja we własnym zakresie mam to ograć. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, co robimy, robimy dalej z tą produkcją, czy ją ogrywamy, czy zostawiamy dla mojego indywidualnego ogrania, bo ja osobiście z chęcią bym pograł w tą grę, bo przyznaję, taka zabawa przyjemna. A co wy sądzicie? Chcecie z tego dłuższą serię? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Za dziś wam ogromnie dziękuję. Pamiętajcie o łapkach, polecaniu i komentowaniu. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was Staniu. Na razie, hej!